Czy wiesz, że odkryliśmy ślady życia na planecie K2-18b i co to może zmienić w naszym spojrzeniu na wszechświat? Oto co musisz wiedzieć, zanim będzie za późno. Naukowcy z Uniwersytetu Cambridge, korzystając z teleskopu Jamesa Webba, wykryli w atmosferze egzoplanety K2-18b potencjalne biosygnatury dimetylosiarczek i dimetylodisiarczek. Na Ziemi te związki są produkowane wyłącznie przez organizmy żywe, głównie przez fitoplankton morski. K2-18b, oddalona o 124 lata świetlne w konstelacji Lwa, znajduje się w tak zwanej strefie zamieszkiwalnej swojej gwiazdy, co oznacza, że warunki na jej powierzchni mogą sprzyjać istnieniu wody w stanie ciekłym. Jednak naukowcy podkreślają potrzebę ostrożności. Choć obecność DMS i DMDS jest intrygująca, konieczne są dalsze obserwacje, aby wykluczyć inne, niebiologiczne źródła tych związków. Czy jesteśmy o krok od potwierdzenia życia poza Ziemią? Obserwuj mnie, aby być na bieżąco z najnowszymi odkryciami w tej fascynującej dziedzinie.